Hmm. They start with the music and then someone starts reading it.
ריישע, פּאָעמע, פֿון בעריש ווײַנשטיין.
Rzeszowskie historie.
Okay, we will start from the beginning, just a second. Ray, ah, I have it here. Reisha po, Poeme. This is the way they write in English, the, <laughs> the expression in Yiddish. Hmm. They start with the music and then someone starts reading it. Reisha Berish Weinstein. Rajsze. Listen now.
To nagranie pochodzi z internetowej biblioteki treści audio w języku jidysz.
Maybe we will take it and huh?
Wskazał mi je potomek żydowskiej rzeszowskiej rodziny, nieżyjący już Jacov Blasbalg.
Now you wanted to take from this page.
W internetowych zakamarkach można wysłuchać jedynego epickiego poematu o mieście Rzeszów, jaki kiedykolwiek został napisany.
Mm-hmm.
ריישע, פּאָעמע, פֿון בעריש ווײַנשטיין. געלייענט ציוויע סערליך. לזיכּרון די טויזנטער ייִדן, וואָס זײַנען אומגעקומען על קידוש השם אין מײַן היימשטאָט ריישע. צו דיר, ריישע, דאָס ערשטע בלאַט, די אותיות פֿון איכהדיקן כתבֿ־יד, וואָס דײַנער אַ בן-עיר האָט דאָ פֿאַרשריבן, אַז אַחוץ קידוש השם וזיכּרון איז פֿון דיר גאָרניט.
Tak brzmi początek poematu Rajsze Berisha Weinsteina. Rajsze to nazwa miasta Rzeszów w języku jidysz. Ale w Rzeszowie prawie nikt o poemacie Rajsze nie słyszał.
היימישע ערד, אַלע. אַלץ וואָס איז באַשערט אויף גאַליציעס ערד, איז אין דיר, היימשטאָט ריישע, פֿאַראַן.
Grażyna Bochenek, zapraszam na kolejny odcinek podcastu Rzeszowskie Historie. Jego bohaterem będzie poemat Rajsze Berisha Weinsteina. Weinstein pisał Rajsze w języku jidysz w Nowym Jorku w okresie drugiej wojny światowej. Poemat przedstawia zapamiętany przez autora obraz miasta Rzeszów z początków dwudziestego wieku. Tyle mówią encyklopedyczne, ogólnie dostępne zapisy. Poemat nie ma tłumaczenia na język polski. Jacov Blasbalg, z którym słuchaliśmy poematu w internecie, to obywatel Izraela. Nie znał języka jidysz, podobnie jak ja, jak zdecydowana większość współczesnych Izraelczyków, mieszkańców Polski i Rzeszowa.
אָבער ייִדן מאַכן אַ ברכה פֿאַר אַנדערש.
דער רבי ווערט בייז ביי דער סדרה משפטים און חזר'ט די פרשיות אווער און אווער, עין תחת עין, אן אויג
I can, I can find maybe if I listen very carefully from the beginning, where, where is she standing?
Jakow domyślał się znaczenia niektórych słów, a
פאר אן אויג, שן תחת שן,
Ah,
właściwie rozpoznawał słowa hebrajskie,
פאר א צאן, חודש
here it is.
zaczerpnięte z Biblii.
Shen tachat Shen.
און די
Because he, the, the big biblical texts are in Hebrew.
Osoba, która nie zna jidysz, nie może tłumaczyć poematu napisanego w tym języku.
So he put it in.
זיין פון הקדמה פאות און
To oczywiste.
Oh, it's quite complicated.
דארף קלויז אין קלויז מאכט ער מיט יינגלעך שפאס.
It's, uh, it's about Rzeszów in Rajsze.
פון זיין גאנג ארויס.
Rajsze.
אלע אנגעהערטע מעשיות שרעקן אים אצינד.
Ale wyłapywanie pojedynczych słów i zgadywanie, czemu nie?
דער וועג אין שניי, דער חדר לאמטערן, פארשנייטע דעכער שטוב און פראסט, און א מיט א לאמטערן גייט דורך די וואנט, פון דער
Cheder is a, the, the, the Cheder is a room. It's a place where they were learning. You see the word Cheder, Cheder.
Heder, heder, w polskim heder też.
דערשראקן געזיכט און דער פראסט
Cheder is also in Polish?
Tak.
Tak, okay.
איינגעזייט דער וועג דורך דער אינעם יינגל וועקן זיך אנגעהערטע מעשיות.
Heder to szkoła żydowska o charakterze religijnym.
אינעם יינגל וועקן זיך אנגעהערטע מעשיות.
Inne rozpoznawalne słowo to nazwa płynącej przez centrum Rzeszowa rzeczki.
אינעם יינגל וועקן זיך אנגעהערטע מעשיות. מען גייט דורך דער מיקאשקע, דער וואלעק, פראסטנס שטיינער דורך.
In it, he describes how these children are walking along the Mikoshka to learn.
Jakow Blasbalg był spokrewniony z Beriszem Weinsteinem. Przy czym ważne są tu nie tylko więzy krwi, ale także bardzo bliskie i rodzinne, przyjacielskie stosunki między Weinsteinami a Blasbalgami.
The mother of Berish, Chaiche, Chaya, Chaya, okay?
Haja, okej, Haja.
She was from Slovakia, from Stropkov. And Yaakov, he, his parents were Hannah Schlussman, right, from Rzeszów.
Matka Berisha, jak opowiada Jakow, nazywała się Hanna. Pochodziła ze Stropkowa ze Słowacji, a jej mąż, Jakow, miał rodziców z Rzeszowa.
And the husband was Avram Weinstein.
Jego mamą była Hanna Schlussman, a ojciec to Abraham Weinstein.
This Hannah Schlussman had a sister, Ratza, also Ratza Schlussman.
Siostra Hany, Raca, wyszła za mąż za Meira Blasbalga, a ich syn to dziadek Jakowa Blasbalga.
By the way, now this Ratza married Meir Blasbalg. And this Meir Blasbalg, he had a son, Yaakov Blasbalg. He was my grandfather.
I tu odwołajmy się do poematu Rajsze. Utwór został przetłumaczony na język hebrajski i w tym języku jest dostępny dla nieco większego grona odbiorców niż oryginalna wersja w jidysz. Jakow Blasbalg, przyjeżdżając do Rzeszowa, wziął ze sobą to hebrajskie tłumaczenie i siedząc na rzeszowskim rynku odczytał kilka fragmentów. Jeden z nich dotyczy właśnie relacji rodzinnych, a w szczególności wyjątkowej kobiety, Racy, czyli Racele, z domu Schlussman, po mężu Blasbalg.
Okay.
This is page one hundred sixty-three, and it's called Pearl Necklace.
Ta część nosi tytuł Naszyjnik z pereł i jest zadedykowana ojcu Jakowa Blasbalga, Abrahamowi.
He dedicates it to my father. He says in Hebrew, קודש לאברהם, נכד יחיד, הותיר אלוהים לרצלה.
Kobieta nosząca naszyjnik to Ratsele Blasbalg, babcia Abrahama.
Ratzale was his grandmother, and he was the only grandson that survived after the war, so he dedicates this part to him.
Abraham był jej jedynym wnukiem, który przeżył Holokaust i dlatego Berish Weinstein rozdział o Ratsele zadedykował właśnie jemu. Spoglądając na rzeszowski ratusz i spacerujących przez rynek rzeszowian, Jakow amatorsko tłumaczył poemat z hebrajskiego na angielski, ja z kolei przełożę jego słowa w sposób równie amatorski na polski. Gdzie to karkołomne zadanie nas zaprowadzi?
רצלה זאת היא מחרוזת הפנינים של העיר, נמוכת קומה, פניה כתומים צנומים, ולב המפזר צדקה לעניים ברוך. היא אינה אומרת תהילים כאחותה חנלה, she was going to rich people here, Jews and not Jews, collecting some piece of meat, some uh,
היא אינה בוכה כאחותה חנה'לה, אולם היא נושאת בחיבה בנשת רחמים ומחזרת תמיד על פתחי עניים. לנשים יולדות היא נושאת
Ratsa odwiedzała bogatych rzeszowian, Żydów i nieżydów, starając się o pożywienie i odzież dla biednych dzieci i wdów, aby mogły świętować szabat i móc przygotować szabatową kolację.
linen, some uh, in order to help widows and orphans and uh, everything that they will be able mainly to celebrate the Shabbat.
Jak mówi Jakow, we wskazanym fragmencie jest mnóstwo szczegółowych opisów, jak Ratsa przemierzała miasto, chodziła ulicami Rzeszowa nawet wtedy, gdy intensywnie padał śnieg.
And uh, he, he, she, he describes very, very detailed how she is walking, even if everything is snowing, she is walking in those uh, streets here to help the poor people.
Druga część tego rozdziału to opis interesu, jaki Ratseli prowadziła.
And the other part that I read is about her doing her uh, business in the, in the market here.
Co wtorek i piątek na targu wykładała swój towar, czyli len, artykuły lniane. Miała pomocnika, który pomagał jej ten towar nosić.
She had uh, some guy that were helping her to carry all this linen that she was selling.
I są tu opisy całego tego interesu. Nie jest podane dokładne miejsce, ale wspomniane są okolice Mikośki.
And uh, she describes how, how all this business is done.
Tak to autor zapamiętał.
He said, Mikoshka, this was the place where she put her stage, the Mikoshka. This is the way he remembers it. The story starts with the father of Hannah and Ratza. He was a very, very Jewish educated person who studied Kabbalah and uh, this kind of, and one day he disappeared.
Historia bliskich więzi między Berishem Weinsteinem a Blasbalgami i samym Jakowem, który na rynku w Rzeszowie czytał fragmenty poematu Rajsze, zaczyna się od ojca wspomnianych dwóch sióstr, Hany i Racy.
It's described, by the way, in the book. There were all kinds of rumors, and according to the book, could happen two things. Either he was killed.
Mężczyzna, Szlomo Szlusman, studiował kabałę i był bardzo religijny.
He was looking, he was very tall with a beard.
Któregoś dnia zniknął.
He said that he was looking like Jesus.
Jest to przez Berisha Weinsteina w jego poemacie opisane, inaczej Jakow nic by o tym nie wiedział.
So maybe somebody caught him and just killed him. Another Story said that he was decided to go to Israel.
Szlomo był bardzo wysoki, miał brodę, mówiono o nim, że wygląda jak Jezus.
So he went a very, very long walk through Spain, Morocco, North Africa, and he is buried in Jerusalem.
Krążyły różne plotki na temat jego zniknięcia. Jedna z nich mówiła, że mężczyzna został zabity, natomiast według drugiej miał wyjechać do ówczesnej Palestyny.
Nobody knows. Hannah never talked about it, and it's only a story.
Podróż miała być długa, przez Hiszpanię, Maroko, Północną Afrykę, doprowadzić do Jerozolimy.
He was Shlomo Schlussman.
Nikt tego nie wiedział na pewno.
And then Hannah married Avram Weinstein.
Córka Hanna o tym nie opowiadała, były to przypuszczenia.
They had six uh, children, three boys and three girls.
To jedno rodzinne zniknięcie. Córka Szlomo Szlusmana, wspomniana już Hanna, wyszła za mąż za Abrahama Weinsteina.
And then this Avram died and left, his, died relatively young.
Urodziła trójkę synów i trzy córki i szybko owdowiała.
And this Hannah uh, was remained with uh, six kids.
Jakow Lipa, jeden z chłopców, ożenił się z kobietą o imieniu Haje. Para została rodzicami dwójki dzieci, Maxa i Berisha, późniejszego autora Rajsze.
And uh, Yaakov, that was the youngest boy, when he grew up, he married another, this Chaytze, Chaya, Chaya that I told you.
Jakow Lipa Weinstein poszedł w ślady dziadka i zostawił rodzinę. Wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. W poemacie Rajsze jest wspomniane, że to rabin miał doradzić Jakowowi emigrację do Stanów, bo zbliżała się pierwsza wojna światowa.
They had two sons, Max and uh, Beirish. Beirish was born in nineteen oh three,
Ale były też inne przypuszczenia, że ta decyzja niewiele miała wspólnego z Bogiem, a raczej z żoną Jakowa.
and uh, Max after him. Even it's written in the papers some other uh, ages, but this Yaakov left the family and immigrated to the United States.
To było drugie rodzinne zniknięcie. W każdym razie Haja, żona Jakowa, została, podobnie jak kiedyś jej teściowa, sama z dwójką dzieci.
In the book, it's described that uh, the rabbi told him to go there because war is coming, the First World War.
Postanowiła wrócić do swoich rodziców na teren Słowacji, ale wzięła ze sobą tylko młodszego syna, Maxa.
But there are other stories about why he was, probably didn't got along too well with the, his wife.
Berisz został w Rzeszowie wychowywany przez babcię Hanę i jej siostrę Racę, czyli kobietę z naszyjnikiem z pereł.
So the, the, the what happened then is that Chaya remained with Berish and Max.
Raca była już wtedy babcią Abrahama Blasbalga, ojca mojego rozmówcy.
So she went back to her parents in Slovakia with her only Max.
Tak więc dwaj chłopcy, Abraham i Berisz, dorastali razem prawie jak bracia, wychowywani przez swoje babcie, siostry Hanę i Racę.
And Berish remained in Rzeszów and was grown up with his grandmother Hanale and with her sister Raza.
I co było dalej, toczy opowieść Jakow Blasbalg. Gdy Berisz miał około osiemnastu lat, wyjechał z Rzeszowa do Stanów Zjednoczonych.
And Raza was my father's grandmother. So Berish and my father was growing together almost like brothers.
No, to jest długa historia, ale w skrócie chodzi o to, że wyemigrował do Ameryki, do swojego ojca.
Berish was a little bit older.
Gdy postanowił się ożenić, jego żoną została, i tu komplikacja genealogiczna, kuzynka z Rzeszowa, Towa, także o nazwisku Weinstein.
What happened that Berish, when he became, I think, eighteen, when went to America too, left Rzeszów and went, he studied, it's a whole story, but he went to America, met his father, and when he became, I think, twenty, around twenty-six,
Jakow przypuszcza, że młodzi zakochali się w sobie jeszcze podczas pobytu Berisha w Rzeszowie. W związku ze ślubem pan młody przekonał ojca, żeby ten sprowadził do Nowego Jorku zostawioną na starym kontynencie żonę wraz z młodszym synem Maxem.
he, Tova, his, he convinced the father to call the mother from Slovakia with the young child to the wedding.
Tak się stało i cała rodzina znów zaczęła mieszkać razem.
So the mother and the child, Max, came to America, and since then they were reunited.
W tym miejscu, szukając biograficznych szczegółów, możemy odwołać się do Rzeszowskiej Żydowskiej Księgi Pamięci, czyli księgi napisanej przez żydowskich mieszkańców Rzeszowa, a poświęconej utraconemu przez nich miastu. Znajdziemy tu kilka tekstów związanych z Berishem Weinsteinem. Dowiadujemy się z nich, że w Rzeszowie przyszły poeta uczył się w powszechnej szkole podstawowej oraz w chederach, czyli szkołach żydowskich, a wpływ na niego miał wujek chłopca, syn sędziego rabinackiego z Tarnowa. W Księdze Pamięci jest też mowa o tym, że ojciec Berisha wyemigrował do Stanów po to, żeby wymigać się od służby wojskowej w armii austro-węgierskiej. Byłby to więc już trzeci możliwy powód jego wyjazdu za ocean. W księdze przeczytamy też o tym, że wcześniej, w czasie pierwszej wojny światowej, cała rodzina wyjechała do Reichenbergu, to ówczesna nazwa miasta Liberec, znajdującego się w północnych Czechach. Po powrocie do niepodległej już Polski Berish miał być świadkiem pogromu antyżydowskiego, w którym brali udział żołnierze Józefa Hallera. Jako osiemnastolatek Berish wyemigrował z kolei do Wiednia, gdzie miał przez dwa lata ukrywać się przed austriacką policją, przy czym nie jest jasne, jaki był powód tego ukrywania się. Zdaniem jednego z autorów to właśnie we Wiedniu Berish poznał swoją przyszłą żonę. W Księdze Pamięci jej imię to nie Towa, jak podawał Jakow Blasbalg, tylko Malka, ale nazwisko się zgadza, Weinstein. W każdym razie to przy pomocy przyszłej żony w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Berish Weinstein wyemigrował do Ameryki. I tu ciekawostka, o której napomyka Jakow Blasbalg.
And Berish, I can tell you that's the story, in order to enter to the United States, he had to show himself that he's under eighteen.
Gdy przypłynął do Stanów, musiał wykazać, że nie ma jeszcze osiemnastu lat, a oczywiście już miał te osiemnaście lat.
So he was over eighteen.
To powód, dla którego jest spore zamieszanie z jego wiekiem i datą urodzenia.
And this is the reason there are a lot of mistakes about the his age.
Wnuczka Berisha Weinsteina, mieszkająca w Stanach Elicia Weinstein, precyzuje.
He came to New York in nineteen twenty-five after he moved to Vienna illegally. He got there using my grandmother's younger brother's papers because my grandfather was had to be drafted into the military.
On przypłynął do Stanów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku po pobycie we Wiedniu, gdzie znalazł się w sposób nielegalny, posługując się dokumentami należącymi do młodszego brata mojej babci.
So he did not want to have to serve.
Mój dziadek miał być powołany do wojska, a nie chciał tego, więc młodszy brat mojej babci dał dziadkowi swoje dokumenty.
And so my uncle Yecheskel gave my grandfather his papers.
W opracowaniach dotyczących Berisha Weinsteina rzeczywiście można znaleźć jako datę i miejsce urodzenia zarówno rok tysiąc dziewięćset piąty i Rzeszów, jak też tysiąc dziewięćset drugi rok i miejscowość Stropkosarz na terytorium dzisiejszych Węgier.
Wracając do biografii poety, przeprowadzka z Rzeszowa do Nowego Jorku musiała być olbrzymią odmianą. Zamiast niewielkiego galicyjskiego miasta, wielokulturowa metropolia. Jak czytamy w Rzeszowskiej Żydowskiej Księdze Pamięci, Berish Weinstein w ciągu dnia pracował w dusznych sklepach, a nocami uczył się języka angielskiego na kursach dla imigrantów. Studiował też w żydowskim studium nauczycielskim i poznawał żydowską poezję. To właśnie wtedy Rzeszów miał mu się jawić jako coraz jaśniejszy i piękniejszy.
Now I will take a part that describes the area of the train station.
Kolejny fragment poematu, który rozbrzmiał na rzeszowskim rynku, dotyczył okolic dworca kolejowego.
ובכל עיר של רוב מסחר ופרקמטיה יש ברישא טענים, סבלים ועמילים המובילים מטעני סחורות אנה ואנה. He mentioned that there is trains bringing all kind of
העיר פונה למערב, מקום השמש שוקעת, התחנה גבוהה,
Autor wspomina pociągi, które przywożą do miasta wszelkiego rodzaju towary oraz pociągi, które inne z kolei towary z miasta wywożą.
merchandise to the city, and there is also trains that take merchandise out of the city. And he, he describes, he says, to Krakow and uh, to Lvov and to Yesla.
Podaje też miasta Kraków, Lwów, wspomina Jasło, do którego wówczas jeszcze nie ma torów, tylko jest zwykła droga.
Yeslo?
Jasło.
Yes, Yeslo is not a train, it's just a, a road that goes there.
Weinstein opisuje również robotników, którzy na dworcu pracują.
And he describes those people who are putting the merchandise on.
Silni mężczyźni załadowują i wyładowują wagony wszelkiego rodzaju towarami, w tym cukrem czy lnianymi tkaninami.
There are a lot of warehouses of all kinds of things, and they are very, very strong people because they have to carry on the wagons and out of the wagons.
Robotnicy mają brudne twarze, są umorusani, ich praca jest wyczerpująca. To zwykli prości Żydzi, zazwyczaj bardzo biedni, ale w sobotę zakładają swoje najlepsze czyste ubrania i odwiedzają synagogę.
Simple. Usually are poor, simple Jews. Just a second. Okay. אדמה וחרב, the headline of this whole section, אדמה is uh, land and חרב is sword. So it describes the beginning of Franz Josef and later on the First World War.
Treścią kolejnego fragmentu jest pierwsza wojna światowa oraz wizyta w mieście cesarza Franciszka Józefa.
מפחד רעדה אדמת רישא העיר, כשיצא הקול כי פרנץ יוזף בא. בדגלים, בפרחים עמד בית הנתיבות. Everybody was very afraid when they came the rumor, or not the rumor,
ולעת עתה פסקו מלנסוע הרכבות, נעקמו וחוסמו, חדלו הרכות,
Kiedy pojawiła się wiadomość, że do miasta przyjedzie cesarz Franciszek Józef, wszyscy bardzo się bali.
the, the news that Franz Josef is coming in order to check all the military bases around uh, this area to see how strong his army for the future.
Cesarz miał dokonać inspekcji stanu swojej armii i sprawdzić jej możliwości. Mieszkańcy przyozdobili dworzec flagami i kwiatami. Na dworcu mnóstwo żołnierzy maszerowało z karabinami, byli też wojskowi na koniach.
They decorated the train station with flags and flowers, and uh, all the train stopped from working.
Ustawiono zespoły muzyczne, które grały na powitanie. Wszyscy wypatrywali Franciszka Józefa, mężczyzny w mundurze z charakterystyczną brodą.
On the terraces, they put uh, cannons to decorate the area.
Kilka razy ktoś był przekonany, że już go widzi, ale okazywało się, że to jakiś inny, zwykły generał, a nie cesarz.
And he describes the uniforms, the golden uh, decoration on the uniform.
Są tu też opisy mundurów, medali, jest opis samej wizyty.
This part later on, he describes, of course, the visit itself.
Ten fragment o dworcu i wizycie cesarza to nadal polskie tłumaczenie z języka angielskiego przełożonego z hebrajskiego, przełożonego z jidysz. A więc trzykrotny przekład, który oddaje tylko namiastkę treści poematu, nie mówiąc już o jego formie. Dlaczego Jacov Blasbalg nie poznał jidysz?
I remember when he came to Israel to visit my father, I was eight years old. We were walking together and they were speaking Yiddish. I didn't understand that. I, I caught few words.
Jakow pamięta, jak kiedyś Berish Weinstein przyjechał do Izraela do jego ojca Abrahama.
And he was trying to convince my father to speak with me Mamelushin.
Chłopiec miał wtedy pewnie osiem lat.
He saw that Yiddish is a very, very, I don't know if you know what Mamelushin means.
Dorośli rozmawiali w języku jidysz.
Mamelushin is the language of the mother.
Jakow nic z niego nie rozumiał, może tylko pojedyncze słowa.
Mama is, Mamelushin is the language.
Berish próbował przekonać ojca do używania jidysz, języka ojczystego, a właściwie matczynego.
So he said Yiddish is the way. He was trying to convince my father
W języku jidysz jest on nazywany mamelushi, czyli język matki.
to speak with me Yiddish, that I will know the language. But at that time in Israel, only Hebrew was important, and nobody spoke in other languages, so I don't know Yiddish, unfortunately.
Więc Berish próbował przekonać ojca Jakowa, żeby rozmawiał z nim właśnie w jidysz, ale wtedy w Izraelu obowiązywał i najważniejszy był hebrajski. Starano się nie używać innych języków.
My father was a very hard worker and very clever person.
Mój ojciec był bardzo mądrym, ciężko pracującym człowiekiem, mówi Jakow.
Here in Rzeszów, he was very, very, he was influenced by the Zionist uh, movement here, and he was the chairman of one of the main Zionist movements here in Rzeszów when he was around nineteen, twenty years old.
Tutaj w Rzeszowie w czasach swojej młodości był pod wpływem ruchu syjonistycznego i był przewodniczącym jednej z organizacji syjonistycznych, nie młodzieżowej, tylko dla starszych osób. Nazywała się Brit Zion. On ją organizował, a celem było doprowadzenie do powstania państwa Izrael i wyjazd do Izraela.
It was called Bnei Zion. It was not the young, young, very young people, men הצעיר and others, it was older people
Mój ojciec wtedy świetnie nauczył się języka hebrajskiego i zaraz po wojnie, gdy przybył do Izraela, mówił po hebrajsku, co wtedy było bardzo rzadkie.
in a way that I speak Hebrew. He knew Hebrew amazing.
Mówił w tym języku tak dobrze, jak dobrze ja dziś mówię, opowiada Jakow Blasbalg.
Now what happened to him? He was uh, married at thirty-six, I think, with a woman and a child.
Abraham Blasbalg ożenił się niedługo przed drugą wojną. Jego żona była wykształcona, skończyła Uniwersytet Jagielloński.
They moved to Krakow. She was a very, very educated woman, and he had there a quite uh, a leather uh, business in Krakow, probably very uh, successful.
Mieli syna, mieszkali w Krakowie, zajmowali się handlem skórą. Kiedy zaczęła się wojna, Abraham został zatrzymany przez Niemców, ale udało mu się uciec.
But when uh, the war started, he was, I think, I'm not sure about it, but he was caught by the Germans, and he succeeded escaping
Przekroczył granicę ze Związkiem Radzieckim i dotarł do Lwowa. Wtedy mu się wydawało, że za kilka tygodni wróci do swojej rodziny. Ale zatrzymali go Rosjanie i dali dwa wyjścia. Albo służbę w radzieckiej armii, czego bardzo nie chciał, albo zsyłkę do obozu na Syberii.
to serve in the Russian army, something that he didn't want because return, or he was sent to a working camp in Siberia.
Abraham przeżył wojnę na terenie Z S R R. Abraham Blasbalg odmawiał rozmawiania o tej części swojego życia przed zamieszkaniem w Izraelu.
He was here, he came from Russia after the war. I know that he was, he never, he refused totally
W ogóle nie chciał mówić o Polsce. Dla niego ta ziemia to przede wszystkim cmentarz dla Żydów.
to say a word about his life in Poland.
Jakow Blasbalg opowiada. Ja opuściłem rodzinny dom, gdy byłem dosyć młody, ale moja młodsza siostra mieszkała z rodzicami dłużej i była blisko z naszym ojcem.
He looked at Poland as a graveyard for Jews, and he,
Według jej relacji kiedyś zdecydowali, że tato zostawi po sobie świadectwo i jednak opisze swoją historię.
my sister told me, she is younger than me a year and a half. I, I left home quite young and I left in another place.
Przygotowali magnetofon do nagrywania. Tato rozpoczął, wypowiedział kilka zdań, ale zaraz zaczął płakać i na tym się skończyło.
And I was just visiting him, but she lived very close to him. And, and he said through words and started crying and said, I can't say anything about it, and he left.
Odszedł od magnetofonu i temat wspomnień już nie wrócił.
So he never, with me, he had some uh, relatives.
Ze mną nigdy o tym nie mówił.
So when they came, they spoke in Yiddish.
Spotykał się z różnymi członkami dalszej rodziny i znajomymi, rozmawiali w języku jidysz, pewnie także o wojnie i dzieciństwie, ale ze mną, ze swoimi dziećmi już nie.
Probably they spoke a lot about uh, memories from Rzeszów with them, between themselves, but not the words to the children. But uh, my sister told me that he was here, he didn't want to stay even more than a week or two, and he left.
Abraham był po wojnie w Polsce może tydzień albo dwa i szybko wyjechał. Pewnie wtedy się przekonał, że wszyscy jego bliscy zginęli.
Probably found out that nobody survived, so he left. I think he was more concentrated in the future than in the past.
Stracił rodziców, stracił obydwu braci, stracił żonę i dziecko, stracił kuzynów.
I think it was also very difficult for him, all those memories.
Ja myślę, mówi Jakow, że to było dla niego bardzo trudne i dlatego chciał się koncentrować na przyszłości, a nie na przeszłości.
He had a terrible life during this period, and he lost his parents, he lost his two brothers, his brother family, his own family, the wife and the child, and a lot of cousins.
Członkowie rodziny Blasbalgów, których zidentyfikowałem, mieszkali w Mielcu, Tarnowie, Krakowie, Rudniku, oczywiście Rzeszowie, wszędzie tutaj w tej okolicy.
The, the, the family, the Blasbalg family, I found Mielec, and they were in uh, Tarnau, it was in Krakow, it was in Rudnik, and most of them didn't survive.
I większość z nich nie przeżyła Holokaustu.
Mm. Mm. A lot of stories. This is the only picture. I don't know how he found it. So this is my grandfather, Yaakov.
Jakow na laptopie pokazuje zdjęcie z Rzeszowa.
I think that he was one of the richest and very uh, mentioned guy in, in but this is Shmuel, the oldest son.
Są na nim rodzice z trójką synów. To dziadkowie Blasbalgowie i chłopcy Samuel, Szlomo i Abraham, czyli ojciec Jakowa. Poza Abrahamem wszyscy zginęli.
This is my father, Abraham, and this is Shlomo.
Istnieją przekazy, że ukrywali się w bunkrze w Rzeszowie i że zginęli w mieście.
Those two, and he had also uh, Shainel and four children, all of them died.
Nie byli wywiezieni do obozu zagłady.
They were hidden in some shelter, in some bunker here, and they were caught by the Germans and they shot them here. They were not sent to some concentration camp.
Niewykluczone, że wspomniany bunkier znajdował się pod kamienicą Rynek piętnaście, o którym była mowa w jednym z poprzednich odcinków podcastu. Przemawia za tym między innymi fakt, że sklep dziadka Blasbalga miał wejście od ulicy Mickiewicza dwa, czyli tuż przy aptece pod Nadzieją. Czas jednak wrócić do poematu Rajsze i do jego autora, który w Nowym Jorku już nie tylko pracował w sklepach, ale także znalazł zatrudnienie jako dziennikarz, a w prasie zaczęły być publikowane jego utwory poetyckie. Epicki poemat o Rzeszowie Berish Weinstein miał zacząć pisać w roku wybuchu drugiej wojny światowej. W poemacie odżywało więc miasto, które w takim kształcie już przestawało istnieć.
This part of the poem uh, describes the field around the Wislik.
Ten fragment poematu przywołuje rzekę i tereny wokół rzeki.
ברישא אחר ספירה בבין הערביים, מכחילה העיר בין ארץ ושמיים. He's talking about how the cows are in
קריר עמוק, כסויי צל השדה.
Jest tu mowa o krowach jedzących zieloną trawę.
the yard eating their grass, how the, how you say it? I don't know. <laughs> And Then uh, he, he's talking about the Wislik and the noise it makes under the bridge that goes off the road to Lvov.
Jest też mowa o czymś, czego Jakow nie potrafi przetłumaczyć na język angielski, a więc ten fragment w swoim tłumaczeniu pomija.
The Wislok, yeah, he calls it Wislik.
Wspomina natomiast o dźwiękach, jakie roznoszą się pod mostem, którym wyjeżdża się z miasta w kierunku Lwowa.
It's, or maybe this was the way they pronounce it in Yiddish. Wislik, this is the Wislok, the river. And uh, how it is uh, waking up every evening, the, the river, and the people are going there to swim in the river and uh, going all the way to the bridge and back along.
Nazwa Wisłok w jidysz brzmi Wislik. Tego właśnie słowa Berish Weinstein używa w swoim poemacie. Rzeka co wieczór się budzi. Mieszkańcy miasta przychodzą tutaj popływać, spacerują w stronę mostu i z powrotem.
And the parents are standing naked, also uh, behave like children, also going into the, into the water.
Rodzice, dorośli stoją przy brzegu porozbierani i zachowują się podobnie jak dzieci. Także wchodzą do wody i cieszą się nią. Wieczorami rezydujący w Rzeszowie żołnierze spotykają się tu z młodymi dziewczętami.
And then in the evening, uh, young uh, soldiers with young girls dive there also at night, and then they go out and telling how brave they are, et cetera.
Nad rzeką przechadzają się też uczniowie gimnazjum. Późnym wieczorem i nocą młodzi chłopcy pływają i nurkują, a po wyjściu na brzeg opowiadają, jak bardzo byli odważni i czego dokonali.
So it's a description of happy place.
It's very happy.
To brzmi jak opis miejsca szczęśliwego. Gdyby dziś zapytać rzeszowian, z czym kojarzy im się Wisłok, pewnie powiedzieliby podobnie. Odpoczynek, spacery, latem lody. Ale Wisłok, w każdym razie na początku dwudziestego wieku, to nie tylko odpoczynek i wytchnienie.
בתשרי צוער נהר הוויסליק מאחורי העיר, ויש שהוא גם עובר על גדותיו. יומם הוא משתוקק לגשם ולרוח בלילה, המים רועשים באימה, נחשלים, ויהודים מתפללים שלא יכסו את
Around September time, the Wisłok River shouts and sometimes
also flooded.
We wrześniu Wisłok krzyczy i czasem wylewa.
At night, the water are very, very shouting all the time in the river, and the Jews are praying in the synagogue that flood will not happen.
W nocy, gdy robi się niebezpiecznie, Żydzi modlą się w synagodze i proszą Boga, aby powódź ominęła miasto. Najlepsi pływacy wchodzą do wody, próbują budować wał, który mógłby ochronić miasto.
Good swimmers are jumping into the river and building a kind of fence, uh, to protect the city.
Jest tak zimno, że ich skóra robi się czerwona. Ale czasem to nie pomaga.
And they are becoming red because of the cold of the water in order to try to save the city.
Berish Weinstein opisuje powódź, która dotknęła cały Rzeszów. Żydowskie kobiety zapalają świece i modlą się do Boga, żeby ocalił miasto.
But sometimes it doesn't help. And uh, he describes here a flood, and uh, all bunkers were full with uh, very cold water.
Powódź trwa trzy dni. Niektóre domy się zawalają, piwnice są pełne zimnej wody. Sytuacja jest bardzo groźna. Matki zabierają z miasta swoje dzieci, bo boją się chorób.
Mothers and the children were taken out.
Wszędzie jest pełno padłych zwierząt, kur, koni, kaczek. Roku kataklizmu w poemacie nie podano.
Probably when it was, but I don't know, he, he doesn't mention dates at all.
Poemat Rajsze Berisha Weinsteina, napisany w języku jidysz, został wydany w U S A w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Na przełomie pięćdziesiątego i pięćdziesiątego pierwszego roku ukazało się tłumaczenie na język hebrajski. Nie było tłumaczenia na język angielski. Może nie było zainteresowania, a może dlatego, że jak mówi Elicia Weinstein,
He did not talk about it.
jej dziadek nie chciał ludziom ze Stanów Zjednoczonych, czyli z innego świata, opowiadać o bólu, jakiego doświadczył.
Like, he did not want us as people in the United States to know the pain of what they lived through and what they went through.
Dziadek był bardzo kochający i czuły, jednak jeśli chodzi o przeszłość, to raczej zamknięty.
Well, he was loving, but he was very closed about his past to us.
Nie chciał do niej wracać i przeżywać na nowo.
He would not talk about what he lived through or what he went through, but yet he Did write about it.
Ale przecież o swoim mieście napisał. Nie ma tu regularnych rymów, jest to po prostu poetycki tekst, mówi Jakow Blasbalg.
Berish Weinstein memories from Rzeszów, from he was born here and lived here with my family.
To wspomnienia z Rzeszowa, gdzie Weinstein spędził około dwudziestu lat. Opowieści o rzeszowskich Żydach, życiu religijnym, o krewnych bliższych i dalszych, o wszystkim, co działo się w mieście.
It's very detailed and uh, he is not repeating. So everything is, even it's, it's almost three hundred fifty pages or three hundred ten pages, every word, every sentence is something new about the story.
Jest tu ogromna ilość szczegółów, a autor wcale się nie powtarza, ciągle pisze o czymś nowym. I pewnie dlatego ten poemat ma ponad trzysta stron. W Rzeszowskiej Księdze Pamięci, która zresztą również nie jest przetłumaczona na język polski, jednak składa się z rozdziałów nie tylko w językach jidysz i hebrajskim, ale także w bardziej przystępnym języku angielskim, trafiam na artykuł profesora Dowa Sadana. Według niego w Rajsze najpełniej został przedstawiony Rzeszów chasydzki. Zaznaczona została w nim również obecność syjonistów, socjalistów. Mowa jest o Żydach, którzy, uwaga, oglądają detektywistyczne filmy, łamią szabat i jedzą niekoszerne dania, ale są to obrazy marginalne. W centrum pozostaje życie społeczności chasydzkiej, widziane z perspektywy zwykłych rodzin. I to już wszystko, co o poemacie Rajsze i jego autorze wyłania się z opowieści Jakowa Blasbalga, wspomnienia wnuczki Berisha Weinsteina i fragmentów Księgi Pamięci. Prawie wszystko. Zanim pojawi się, oby, tłumaczenie na język polski, można jeszcze wsłuchać się w rytm oryginalnego wiersza.
פון שניי, פון גליטש און ווילדן לויף, צאפלען זיי אירע געזיכטער יינגלש רויט און שניט און בלאזן די היימלעכקייט פון פייער געבאוועס. דער שפאציר רוישט און פרייליך עלעגאנטן איבער די בייערנער בערג-גאסן.
Rzeszowskie historie.